To takie super, że Austin i Ally są w sobie zakochani. Kiedy przyznają się, że chcą ze sobą chodzić?
Czasami ludzie nie potrafią wyrazić tego, co czują.
If you wanna run, I'll be your road.
Co tam jest dalej?
Przyjaciela masz.
Jasne, przyjaciela. To nie jest złe.
Poważnie? A nie powinniśmy użyć innego słowa? <laughs>
No sam nie wiem. Może po prostu nie chciałbym zepsuć naszej piosenki.
Właśnie, też nie chcę forsować nowej piosenki i psuć tej piosenki, którą już mamy.
Hej ludzie! <laughs> Jak leci? Jakieś nowe ploty?
Nie, komponujemy sobie.
Czyli nic się nie zmieniło?
Właśnie skończyliśmy trzecią zwrotkę.
Czyli mówisz, że są już jakieś postępy i wspólna praca waszej dwójki kieruje się na pozytywne tory?
Trish, mogę z tobą pogadać na osobności?
Austin, tak naprawdę nie mówiliśmy o waszej piosence. Mówiliśmy o tobie i Ally.
Wiesz, zdążyłem się domyślić. Słuchaj, to skomplikowane. Naprawdę lubię Ally, ale Kirę też lubię. Po prostu nie chcę nikogo skrzywdzić.
Ally, tak naprawdę nie mówiliśmy o waszej piosence. Rozmawialiśmy o tobie i Austinie.
Serio?
Huh?
Słuchaj, wiem, że Austin coś do mnie czuje, ale wiem też, że cały czas i tak chcę być z Kirą.
Daj spokój, w końcu będzie musiał wybrać którąś z was.
Za to ja nie będę siedzieć i czekać, aż łaskawie się na którąś zdecyduje. Moja mama wraca z Afryki i chciałabym spędzić z nią trochę czasu.
I bardzo dobrze, nie czekaj na jego decyzję. Właściwie nie czekaj na czyjąkolwiek decyzję. Dlatego jestem złą kelnerką.